Lecimy dalej.
Przyciąga mnie klątwa spętania. Jej źródło jest głębiej. Za mną!
Parno tu jak w muspelheimskim sraczu.
I woń równie mocna. To pewnie wina Fimbulwinter. Ale jeśli dzięki temu się pogodzą...
To tylko tymczasowy sojusz, Mimir. Cokolwiek innego wymagałoby zaufania.
Daj spokój! Wiesz, że to nie Kratos odpowiada za twoje cierpienie.
Obaj odpowiadacie za moje cierpienie w takim samym stopniu. Chodźcie, poszukajmy jakiejś drogi.
To wymaga więcej magii niż możemy wykrzesać.
Tędy.
O nie, coś jest nie tak. Moje zaklęcie zaczyna słabnąć.
No, tak już działa Fimbulwinter.
Nie rozumiesz, zostanę wyrwana z tego świata.
Co można zrobić?
Coś, czego wolałabym uniknąć. Najwyraźniej nie. Farki! Ruszajmy!
Od początku miałaś sposób na klątwę Odyna?
Nie, odkryłam go, gdy zyskaliście zdolność podróży. I to żadne rozwiązanie. Ta postać jest bardzo ograniczona.
Hej, a może zagadka dla odwrócenia uwagi? No, co leci, choć nie ma skrzydeł?
Nie jestem zbyt...
To proste, czas. Musisz się bardziej postarać, Brok.
Jeszcze ci pokażę, ty mądralo. O chuj!
Patrz pod nogi! Przez tę wilgoć rośliny są wyjątkowo agresywne. Poznaję to targowisko. Handlowali tu mieszkańcy osady. Dlaczego go nie odbudowali? Bardzo ciekawe.
O.
Ej! Staw ci czoła, niedojedku! Myślisz, że dasz mi radę? Chodź i się przekonaj! Uuu, dawno żem już nie czuł nerwy. Zdążyłem zapomnieć, co to dobra burda.
A niech mnie, nie przepuścisz żadnej skrzyni.
Serio? Muszę wyjść na górę.
Ciekawe, gdzie też się wszyscy podzieli.
Widocznie się wycofali. Poukrywali się po lasach i zatarli ślady za pomocą magii. Nie sposób dociec, ilu ich zostało, ani do nich dotrzeć.
A sobie zrobili tu niezły rozpierdol, co?
Możesz podziękować za to Mimirowi.
Wojna z Wanami to nie był mój pomysł. Chciałem zaaranżować małżeństwo, które by ją zakończyło.
Cóż to był za sukces? Cały plan zakończył się nie mniejszą porażką niż to małżeństwo. Znowu przypuścił atak, gdy tylko poszłam na wygnanie.
O.
Targowisko, co? Zostawili tu sporo towarów. Bez sensu, żeby tylko zbierały kurz.
Można i tak do tego podejść.
Zdaje się, że przegapiłeś jakieś łupy. Lepiej się jeszcze rozejrzyj.
Przegapiłem?
Czy tu wszystko zebrałem?
Pokaż, na co cię stać! Atak z tyłu! Tu jestem! Iha! Ej, wypierku! Nie wiem, na co czekasz! Przecież jestem tutaj! To miejsce sprawia, że wspomnienia z twojego ślubu wracają. Szykowni goście i wyborne pieczyste. Chociaż pamiętam, że twój brat zrobił wtedy paskudną scenę.
Dlaczego ciągle do niego wracasz? Mój brat to nie twoje zmartwienie. Zrozumiałeś to?
Lepiej niż ci się zdaje.
Takie przegapiłem. A. I nie tylko takie.
Bracie, myślisz, że nam odpuści, jeśli jej pomożesz?
Nie wiem tego, ale chcę pomóc. Później zobaczymy.
Ano.
Serce się kraje.
Nie w groźnego pradawnego.
Przecież to znakomite miejsce na sklepik.
Krasnoludy w Vanaheimie? To by było coś.
Hej, na co jeszcze czekasz? Dawaj!
To idziemy. Mi była krótsza droga.
Hej!
Dalej flora będzie jeszcze groźniejsza. Obyś był na to gotowy, krasnoludzie.
Słuchaj, dobrze wiem, jak trudno o zgodę w rodzinie. Sindri i ja tak długo byliśmy skłóceni, że czułem, jakbym wcale nie miał brata. Po części to moja wina. W końcu od niego odszedłem. Ale i tak to jego za wszystko obwiniałem. Czy ta historia nie brzmi ci znajomo?
O co ci właściwie chodzi?
O to, że nawet nam udało się zakopać topór wojenny. Jak tylko poszliśmy po rozum do głowy, to wszystko było jak dawniej. W mgnieniu oka stał się równie wielkim wrzodem na dupie, co wcześniej. Z rodziną tak już jest. Trzeba ją brać z całym dobrodziejstwem inwentarza.
Dlaczego mówisz mi o tym wszystkim właśnie w tej chwili? Moim celem jest odzyskanie wolności i nie zamierzam pozwolić, żeby ktokolwiek mnie rozproszył.
Zrozum, mówię tylko, że jeśli tak by się zdarzyło, że znowu spotkasz się z bratem, to może warto na chwilę zapomnieć o tym, co było i chociaż spróbować porozmawiać.
Dosyć tego! Kiedy znowu stanę twarzą w twarz z Frejrem, będę już kimś zupełnie innym. Wolną osobą, rozumiesz? Nie dojdzie do tego, dopóki tkwię w tej absurdalnej sytuacji.
Doskwiera ci duma, rozumiem. Obyś umiała się jej pozbyć szybciej niż ja.
To była poruszająca opowieść.
Raz.
Chciałbyś.
Co takiego zrobił Odyn, żeby wszystkich przepędzić? Jaką broń kazał skonstruować krasnoludom? Tak jakby Mjolnir to było mało. Ile szkód może wyrządzić jedna osoba?
Zależy od broni i osoby.
Szukam tego trzeciego.
Ta rzeka dawniej była pełna łodzi przypływających z przeróżnych osad. Nigdy nie była taka pusta.
Gdzie jest ten trzeci? O! No i jest.
Co tam masz? Pewnie drogie.
Zamierzam ukończyć tę grę na 101%. Wiem, że to niemożliwe, ale chuj to mam.
Ej!
Wulwery! Zamknijcie się wszyscy!
O, będzie burda!
Gdzie Wolverine?
To jeden z tych włochatych patafianów! Tu jestem! Ej! Zamknij czoła, niedojebku! Mamy tu kolejnego chętnego na łomot! Uwaga! Tchórzysz?
No, będzie mi się to śniło po nocach. Przygotuj się na wielkie bum!
Leżeć tam.
Hola! Stójcie, jeśli wam bebechy miłe.
Chyba na razie niczego tu nie zdziałasz.
Jemu.
Ja! Do dzieła, mięśniaku. Twoi wyznawcy nie przyjmują gości?
Skąd mam wiedzieć? To już nie są moi wyznawcy.
Skakuj! Cieszysz się, że stary dobry Brok ratuje ci skórę? O, o. Kurwa! Brok!
Wypadałoby po niego pójść.
Zachowajcie czujność.
Cicho.
No i kogo my tu mamy? Jednooki kazał innemu Bogu odwalać brudną robotę? Tor zajęty.
Nie służymy Odynowi.
Nie? To wybraliście sobie kiepskie miejsce. Nie sądzisz?
No, no, tylko bez gróźb, bracie.
O, znam ten głos. Wiesz co? Odciąłbym ci łeb, ale widzę, że ktoś mnie ubiegł.
Ano, dobrze widzisz, bracie.
<laughs> Nie, nie jesteśmy braćmi. Sprzedałeś moją siostrę tej gnidzie.
Zawarliśmy pokój.
A! Doprawdy? Gdzie on? Hm? I gdzie moja siostra? W asgardzkim lochu? Żyje w ogóle? Odpowiadaj, ty! No to poleje się krew.
Stój!
A to co? Dlaczego mówisz jej głosem?
To ja, Ingwi. Nie mamy wiele czasu. Posłuchaj. Oni przybyli tu na moją prośbę. Przybyłam odzyskać to, co mi odebrano.
Już za późno. Nie możesz cofnąć wydarzeń.
Mogę. I cofnę. A teraz przepuść ich.
Więc służysz mojej siostrze. Jak my wszyscy. Puść go.
Czemuż mnie tak zostawiła bez wieści, ty wredna babo?
O, zamknij buzię, blabr. Chodź tu.
Cóż, znalazłem, kogo szukałem. Chyba zostanę tu i pogadam.
O, no co ty powiesz?
Rób jak chcesz.
Bracie, mam prośbę. Chcę zamienić słowo z lordem Freyrem.
Brok, skąd ci przyszło do głowy, żeby rozkładać swój kram w mojej kuźni? Wiesz, to, że cię przytuliłam, wcale nie znaczy, że nie mam was dość, wy kłótliwe gnojki.
Naprawiliśmy bramy, żebyś mogła sobie łazić między światami, niewdzięcznico.
Łazić? Tu jest moja rodzina. Może dla ciebie to wiele nie znaczy, ale dla mnie tak.
Dla mnie to również coś znaczy. Inaczej nie pogodziłbym się z moim bratem zakutym łbem.
Niech mnie troll kopnie. Nie wiedziałam, że huldrowi bracia wrócili do gry.
Nawet żyjemy sobie razem jak prawdziwa rodzina, więc nie wygaduj mi.
Okej, no ładnie. Pomóż mi zatem w kuźni, poplotkujemy sobie. No, Brok, nie przedstawisz mnie swojemu bladolicemu wyrośniętemu ochroniarzowi?
Wiadomo, że przedstawię. To Kratos. Ale możesz go nazywać jak tam se chcesz. Kratosie to Lunda, stara znajoma.
No dobra, lepsze to niż nic.
To pozwoli ci zatrzymać organy tam, gdzie trzeba. Orzesz, ale ja jestem dobry. Coś dla was wytworzyć?
Jak ulał.
Powiedz tylko słowo. Jasne, wezmę twoje graty.
Chcemy utrzymać ten obóz w tajemnicy. Zrozumiano?
Nie najlepiej zaczęliśmy znajomość. Przyzwyczailiśmy się, że widujemy tu tylko asów. Przyjazna twarz to rzadkość. Można go nazwać przyjazną twarzą, nie?
Nie zupełnie. To Kratos, Asowie są w Vanaheimie?
Jesteśmy okupowani od... Straciłem rachubę.
Jaki masz plan?
Ciągle nad nim pracuję. Mhm.
Bracie, sądzę, że mógłbym tu pomóc. Jeśli chcecie mej rady.
Przyda się każda pomoc.
Wasza misja pójdzie znacznie sprawniej, jeśli nie będę się mieszał. Wróćcie po mnie, kiedy skończycie.
Kratosie, skoro pracujesz dla mojej siostry, to lepiej nie daj ciała. Ma trudności z wybaczaniem.
No, na to już chyba za późno. No dobrze, to do rzeczy. Opowiedz o swojej armii.
Patrzysz na nią.
Że wasza piątka przeciw armii Odyna?
No, szóstka, wliczając psa.
Ja pierdolę.
No.
Wiesz, ilu ma żołnierzy?
<laughs> Znam liczby, manewry, posterunki. Mamy dobry zwiat. Tylko brakuje nam rąk do pomocy.
Dobra, cóż, rzućmy zatem okiem na mapę.